Tu Adibu, tratata, tru, tu, tu, tu. Pędzi, pędzi i trąbi jego wóz. Hejże ho, a to kto śmiga i się śmieje w głos? Drogi Albert oraz ja, łobuziaki miłe dwa. Tu Adibu, tratata, tru, tu, tu, tu. Pędzi, pędzi i trąbi jego wóz. Ruszać czas, wciskam gaz, czekać już nie chcemy, bo przygód gdzieś czeka 100, autko tam zawiezie nas. Tu Adibu, tratata, tru, tu, tu, tu. Pędzi, pędzi i trąbi jego wóz. By kontynuować, kliknij swój obrazek. Jeśli chcesz rozpocząć grę od początku, wybierz nowy obrazek i wpisz swoje imię. Wybierz poziom gry. Teraz możesz zacząć grę. Cześć! Cieszymy się, że jesteś. Akurat nudziliśmy się z Albertem.
Ale się wczoraj ubawiłem. Za to dzisiaj jestem trochę ospały.
Przepraszam cię na chwilę, tylko odbiorę telefon.
Witajcie!
Cześć, Lili! To Lili, super kumpelka, która pracuje w cyrku. Co słychać u ciebie, Lili?
Świetnie! Bardzo się cieszę, bo mój nowy numer popisowy jest już gotowy i dziś pokażę go publiczności. Jestem pewna, że wszystkim się spodoba.
To zachwali pięta.
A może wpadniecie do mnie?
Super! Właśnie się zastanawialiśmy, co będziemy robić.
Świetnie, a na dodatek <laughs> będziemy mogli zjeść lody.
No to na razie!
Ej, idziesz ze mną? Zobaczysz, będzie pyszna zabawa. No to, Albert, jedziemy!
Co to za samochód wesoły jak motyl? Co to za samochód, co bawi się jak my?
<laughs> Jesteśmy na miejscu. Wszyscy wysiadają.
A gdzie te lody?
Witaj, Lili. Ale masz minę.
Ojoj, bo foki uciekły z klatki. I teraz te złośnice dokazują po całym cyrku. Trzeba jak najszybciej je znaleźć.
Pewnie chcesz, byśmy ci pomogli. <laughs> Może być całkiem zabawnie biegać za fokami.
No tak, ale co z tymi lodami?
O tak, będzie miło z waszej strony, jeśli mi pomożecie. Możecie pozamykać foki w tym dużym koszu, a ja biegnę poćwiczyć jeszcze przed pokazem.
Jak tak, to się nie bawię.
Chodźmy, przeszukajmy cyrk, by znaleźć foki. Kliknij tam, gdzie chcesz szukać. Jesteśmy niedaleko wozów cyrkowych. Tu mieszkają akrobaci. Dzień dobry, panie magiku. Ale co się panu stało? Wygląda pan, jakby zobaczył ducha. <laughs>
O, ojojoj, usłyszałem dziwne dźwięki z przyczepy ze sprzętem. Ja bardzo boję się duchów.
Duch w przyczepie? Mhm. Ja to się duchów nie boję. Nic a nic. Poza tym to może być sprawka fok. Idziesz? Przyjrzyjmy się bliżej temu, co się dzieje w przyczepie. Dalej, kliknij drzwi. Proszę, proszę, ktoś bawił się sprzętem cyrkowym i zostawił straszny bałagan, a po zabawie trzeba po sobie posprzątać. Najedź na przedmiot, a on ci powie, gdzie leżał. Następnie kliknij go i odłóż na miejsce. Ja tu poczekam. Gdybyś mnie potrzebował, daj znać.
Po prawej stronie szafy.
Między stołem a szafą. Nad oknem. Nad oknem. Nad oknem. Między stołem a szafą. Wewnątrz szafy. Nad oknem. Nad oknem.
Super! Udało nam się!
O tam, foka!
Szkoda, znowu mi nie wyszło. Nie znaleźliśmy żadnego ducha w przyczepie. To była sprawka fok. Była tam jedna, która szybciutko uciekła.
No popatrzcie, wystarczyło się tylko odwrócić, by ktoś pomieszał moje zdjęcia.
Idziesz? Poukładamy zdjęcia magika. To go uspokoi. Powieś zdjęcia magika na lince. Słuchaj uważnie opowiadania magika i powieś zdjęcia w odpowiedniej kolejności.
Było sobie kiedyś małe jajeczko. Pewnego dnia wyszła z niego ogromna gąsienica, która zbudowała sobie śliczny kokonik. A po pewnym czasie wyszedł z niego motyl.
Whiz! Brrr. Whiz! Bip, bip, bip. Mniam, mniam, mniam. Bip, bip, bip. Bip, bip, bip. Whiz! Brrr. Bip, bip, whiz! Bip, bip, bip.
Na moje urodziny rodzice przygotowali ogromny tort i zapalili na nim świeczki, bym mógł je zdmuchnąć i pomyśleć życzenie. Później otworzyłem prezenty. Ho, ho, ależ ci rodzice mnie rozpieszczają.
Bip, bip, bip.
A oto zabawna magiczna sztuczka. Najpierw wyciągasz magiczne nasionko z kapelusza. Sadzisz je w doniczce, a następnie robisz nad nią czary mary i abracadabra swoją magiczną różdżką. I co? Wyrasta piękny kwiat!
Mniam, mniam, mniam. Pip, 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 pip.
Gratulacje! Jesteś w tym naprawdę dobry. My z Albertem również robimy zdjęcia. Widziałeś? To my, mistrzowie grymasów. <laughs> Poukładaliśmy pańskie zdjęcia. Widzi pan? To nie było takie straszne.
Ach, jakie szczęście, że byłeś tu ty i twój kolega. Już mi lepiej. O, to teraz wam pokażę mój najlepszy numer.
Świetnie, chodźmy obejrzeć pokaz magii. Magik chowa przedmioty w kapeluszu, a potem sprawia, że znowu się one pojawiają. Ale za każdym razem myli się i wyczarowuje o jeden przedmiot za dużo. Włóż przedmioty do kapelusza. Uważaj, nie bierz przedmiotów, których magik wcześniej nie wkładał do kapelusza.
Czary mary, hokus pokus, zgiń, przepadnij w tym obłoku. Czary mary, hokus pokus, ukaż się mojemu oku. Znowu się pomyliłem. Brrr. Pip, pip, pip. Czary mary, hokus pokus, zgiń, przepadnij w tym obłoku. Czary mary, hokus pokus, ukaż się mojemu oku. Znowu się pomyliłem.
Dryn, dryn, najpierw ja. Mniam, mniam, mniam.
Czary mary, hokus pokus, zgiń, przepadnij w tym obłoku. Czary mary, hokus pokus, ukaż się mojemu oku. Znowu się pomyliłem.
Dryn, dryn. Brrr. Najpierw ja.
Gratulacje, jesteś w tym naprawdę dobry. Teraz moja kolej. Idziesz ze mną, Albert?
Tada!
<laughs> Ach, ta magia to pewnie wymaga dużo ćwiczeń, prawda? No proszę, zdaje się, że znowu coś nie wypaliło.
Aj! Widziałem jakiś cień obok koła miotacza pomidorów. O, tam! Mówiłem wam, że są tu duchy.
Zamiast szukać duchów, chodźmy się pobawić w rzucanie pomidorami. Miotacz pomidorów <laughs> to dopiero fajna zabawa, ale to nie takie proste, gdy koło ciągle się kręci. By dobrze wycelować, kliknij pomidory na kole.
Ajajaj!
Super! Udało nam się! Nieźle się bawiliśmy pomidorami, a na dodatek złapaliśmy jedną fokę. Zaprowadźmy ją do Lili, na pewno się ucieszy. Lili, zobacz, co znalazłem!
Brawo! Ty i twój kolega jesteście niesamowici! Chodźcie, pokażę wam fragment przedstawienia z fokami. Muzyka!
Foczki, skoczki dają show. La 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 la, wow, wow, wow. Foczkę złapałam psotną ciut. Odgrywa ducha niby z nut. Magik ze strachu prawie znikł, bo w szafie siedzi od 2 dni.
O, oj, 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 aleśmy sobie potańczyli. Jestem cały zdyszany.
Ach, uwielbiam tę piosenkę. No, ale koniec tego. Muszę wracać do pracy.
Na razie, koledzy.
Ćwir, ćwir, ćwir.
Ej, dzieciaki, nie macie ochoty się przejechać? Tylko uważajcie na duchy. Nigdy nic nie wiadomo.
Odnaleźliśmy już foki, które chowały się w przyczepach, ale możemy się jeszcze tu pobawić, jeśli chcesz. Wybierz tylko, co chcesz robić.
Te złośnice dalej broją. Liczę na was, że znajdziecie te, które pozostały jeszcze na wolności. A ja wracam na próbę.
Nie wiem, czy dam radę.
Jest tam ktoś?
Ćwir, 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 ćwir. Ćwir, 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 ćwir. Ćwir, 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 ćwir.
Czy na pewno chcesz przestać się z nami bawić?
Nie, nie. Tak, tak.
Do zobaczenia, zobaczymy się wkrótce.